Cześć! Dzisiaj otwieram kolejną paczkę. I jest to tym razem paczka z Chillboxa. I kiedyś wspominałam, chyba przy paczce tak z Fern, że zamówiłam sobie właśnie jedną jeszcze paczkę z innego sklepu, czyli właśnie z Chillboxa, bo e, dzięki e, Fern się dowiedziałam o tym, bo była na Instagramie, na stories informacja o tym, że e, w Chillboxie będzie e, coś właśnie z Fern i tylko dlatego dowiedziałam się o tym sklepie i postanowiłam to sprawdzić. Chillbox chyba ma dużo kosmetycznych rzeczy i na pewno były kalendarze. Teraz był kalendarz świąteczny, którego akurat nie zakupiłam i w sumie patrząc w tych okienkach, które są otwierane codziennie na ich stories, to tak chyba nie żałuję. Dobra, otwieramy. Nie z tej strony. Z której? Wszystko przewracam. Tak to się prezentuje w środku. E, zacznę może od tej koperty czerwonej. I to jest kartka świąteczna. Bardzo, bardzo ma prosty wzór. Można wysłać, można sobie zostawić na ozdobę. Z tym, że jak ktoś dostał teraz e, Chillboxa, to jak ja, dzisiaj jest który piętnastego grudnia, to może być za późno na wysłanie kartki. Nie wiem, czy dojdzie. Znając Pocztę Polską. Ok, tu mamy ściągę. Grudzień najbardziej magiczny miesiąc w całym roku. Świąteczny nastrój, rodzinna atmosfera i przytulne wtulenie się w kocyk w blasku świec to zdecydowanie to, co mi się lubią najbardziej. Do tego zapach aromatycznej herbatki, którą zaparzasz w świątecznym kubku. Mamy nadzieję, że box przypadnie Wam do gustu, tak jak nam. Merry Christmas. No i z tyłu jest info, na które teraz nie będziemy patrzeć. Ok, to jest cringe. Nie noszę takich ozdób. Teraz założę. Okej. Niech będzie. Dobrze, co my tutaj mamy? Żel pod prysznic. Dobrze, żele, wszystko o czym mogę się umyć, to zawsze jestem na tak, bo na pewno jest to coś, co wykorzystam, no bo ludzie się po prostu myją, nie? Cel stosowania: odświeżenie i oczyszczenie skóry. Okej. W służbie skórze suchej i spragnionej regeneracji. I jest to jakiś zapach chyba pomarańczowy.
No, pomarańcze się kojarzą ze świętami, głównie mandarynki, ale te cytrusy, więc e, spoko. Jakieś tam powiązanie widzę świąteczne. Skin Stick, co to jest? Wielofunkcyjny sztyft do twarzy i ciała. Odżywia, łagodzi, regeneruje. E, delikatnie naciśnij podstawę tuby, aby wysunąć i zaaplikować produkt na pożądany obszar twarzy lub ciała. Następnie wetrzyj w skórę opuszkami palców. Nawilża, regeneruje, łagodzi. Uuu, to takie papierowe, tekturowe opakowanie. A, ja się kurde przestraszyłam. <laughs> To jest jak klej. Miałam taki żel pod prysznic. Nie lubię tego zapachu. Opakowanie jest um, to biodegradalne i w ogóle ono jest takie wykonane jakby małym e, kosztem, bo w takim opakowaniu bym się spodziewała, że powinnam to wykręcić, tak? Ale tutaj nie ma co wykręcić, tylko po prostu wkładamy palucha i to się wysuwa. A to jest sama tektura, sam papier, więc jest to naprawdę, no jest to ciekawy pomysł, bo przy e, kosmetykach tak naprawdę w większości nie potrzeba, żeby te opakowania były jakieś e, mega, nie wiem, e, wytrzymałe, bo i tak później je wyrzucamy i ja nieraz mam problem z tym, ok, gdzie mam wyrzucić e, ten, o, to opakowanie, bo na przykład tu jest plastik, tu jest element metalowy, więc tak naprawdę to bardzo mi się podoba to opakowanie, chociaż jest takie, no tanie. Mm, maska Sweet Canola Honey House Mask. Lubię maski w płatach, więc zawsze spoko. E, nawilżająco ujędniająca maseczka na bazie miodu canola do skóry dojrzałej. No dobra, mi się wydaje, że będzie w miarę. O, The Body Shop. Nie miałam chyba jeszcze nic z The Body Shop. I to jest krem do rąk. Jak na razie to mamy co? Same kosmetyki. Nie, nie pamiętam, ile to kosztowało, musiałabym zerknąć sobie. Ale zamawiałam to w połowie listopada, więc no to miesiąc minął czasu od tego, więc no nie wiem po prostu. Mm, mm, jakieś owocki. Nieco leśne bym powiedziała. No, no, no. No to mi pasuje. Zastanawiam się, czy faktycznie tutaj jest coś z Fern, bo nie widzę. To jest to jakby reklama była e, niewłaściwa. Być może to z Fern to było z tej wcześniejszej Andrzejkowej paczki, bo faktycznie widziałam podgląd, tylko że ta Andrzejkowa jakby e, już chyba była wyprzedana wtedy, jak ja zamawiałam. Nie wiem, czy chyba nie było. No to troszkę lipa dla mnie.
Mm, co to jest? Manufaktura zacnego mydła. Mm, co to jest? Krem do stóp. Mm. Tak szczerze wygląda, jakby ktoś tu nasrał. No, no sorry. Prezentacja jeden na dziesięć. To wygląda jak taka e, próbka kosmetyku, który ci e, dają w sklepie do zakupów. Bo to nawet nie jest e, całe to opakowanko. I tu jest drugie. Nie wiem, czemu to było zapakowane, a to nie. Może dlatego, że to nie ma w ogóle żadnej etykiety. I teraz nawet... Boże, jak ja to będę miała u siebie, to pewnie za jakiś czas zapomnę w ogóle, co to było. No dobra, ale tu mamy co? Balsam do rąk. Mam krem do rąk i... Dobra, ściągam, to mi drapie w głowę już. A sędzi znaczy się. Balsam do rąk w każdym razie. Mhm. Ma to jakiś zapach? Jakiś jest, ale trudno mi go e, przedstawić. Ma konsystencję troszkę jak wazelina, ale jakąś taki e, gęstszy jest. Dobrze. E, pomarańcza i cynamon. Cukrowy peeling do ciała razem z łyżeczką. W sumie to miałam e, ochotę na coś do jedzenia. Albo ewentualnie e, na maskę do twarzy. Aromatyczny odżywczy peeling na bazie nierafinowanego cukru trzcinowego z dodatkiem nasion, e, mielonych nasion malin. Delikatnie złuszcza martwy naskórek podczas masażu i pobudza mikrokrążenie skóry, pozostawiając ją nawilżoną, gładką, odświeżoną i subtelnie pachnącą. E, jedna rzecz, która mnie irytuje, bo wiem, że to jest takie mm, ekologiczne, tak? Ale o ile e, tutaj się to opakowanie dla mnie sprawdza, tutaj średnio, bo jednak e, używa się tego pod prysznicem e, peelingu, więc mm, papierowe opakowanie pod prysznicem. No. I ostatnia rzecz, czyli w Fern tutaj nic nie widzę. A to jest kompot wigilijny miks owoców. Aromatyczna herbatka przygotowana specjalnie na święto Bożego Narodzenia. I to jest jabłko, gruszka, malina, róża, róża skórka, what? I płatki aronia. No to to jest kompot. To nie ma herbaty tutaj przecież.
Nie, nie ucieszyłam się za bardzo. Co my tutaj mamy? Jest tak, ten sztyft. Aha, na ustach też można stosować. Jest to zapach geranium, a miałam właśnie żel pod prysznic zapachu geranium i bardzo nie lubiłam tego zapachu. No cóż, mm, żel pod prysznic jest. Aha, to są ceny, więc normalnie e, ten sztyft czterdzieści dziewięć złotych kosztuje. Żel pod prysznic czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Peeling do ciała, pomarańcza cynamon, czyli to piętnaście trzydzieści trzy. <laughs> Jaka śmieszna cena. Balsam do rąk S O S. To malutkie coś. Na pięć mililitrów to jest y, wartość sześć trzydzieści. Krem do stóp czekolada i mięta, czyli to coś. pięć mililitrów. E, e, tutaj jest ewidentne kłamstwo i manipulacja. To jest pięć mililitrów i to, czy aby na pewno, jak to jest wypełnione po brzegi, a to, nawet nie wiem, czy połowa opakowania jest tutaj. I ten krem do stóp niby za pięć mililitrów piętnaście złotych, ale to nie jest pięć mililitrów. Następnie e, maseczka dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, opaska świąteczna sześć dziewięćdziesiąt, kompot jedenaście czterdzieści, bo tu jest informacja, książka między trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt a czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt. Tylko tak, ja chyba właśnie wybrałam, wydaje mi się, opcję, że kosmetyk zamiast książki. I jest faktycznie kosmetyk zamiast książki w tym miesiącu, krem do rąk ten. Tylko że on, jeżeli książka jest w cenie od trzydziestu czterech, to nie wydaje mi się, aby ten kosmetyk był e, odpowiednim zastępstwem w tym, e, w tej cenie. No nie wiem, ile on kosztuje, bo to nie jest podane. No i jest karteczka. Cena bezcenna. Ja wiem, że jestem dość wybredną osobą, więc ta paczka mnie jakoś tak nie powaliła. No nie ma tutaj nic takiego, co bym kupiła sama, gdy miała kupić, bo tak, okej, maska mi się przyda. No nie wiem, czy ją kupiłam, bo akurat nie, nie potrzebuję, tak? E, przyda mi się żel pod prysznic, ale akurat sobie kupiłam inne, więc jakby nie potrzebuję. Peelingi jeszcze mam, więc nie potrzebuję. E, nie mam jakiejś mega przesuszonej skóry, więc nie potrzebuję, chociaż mi się to podoba. Kremy do rąk jeszcze mam, więc nie potrzebuję. Balsam do rąk, no ja mówię, nie potrzebuję. E, do stóp mam, więc e, nie potrzebuję. Kartka e, będzie mi służyć pewnie jako dekoracja w pokoju. Suszu nie lubię. I to też nie należy do ulubionych e, rzeczy moich. Więc... Mm, Okej, więc y, na dzisiaj ode mnie to wszystko. Dzięki za oglądanie i zapraszam do subskrypcji, łapek w górę, ewentualnie w dół i do kolejnych filmów. Pa!